Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj jest dzień po prima aprilis, czyli niedziela, 2 kwietnia. Niektórzy z Was nie uwierzyli, a ja Wam mówię, że to jest prawda. To jest prawda, bo gdyby to nie była prawda, to po co by mi było tyle butelek? Co, bimber będę produkował? No nie. Mam tutaj na razie 50 sztuk butelek. 50 jeszcze ma mi przyjść małych dwusetek, bo to są półlitrowe. A więc temat jest jak najbardziej prawdziwy i już bym tłoczył olej, już by była właśnie, szłaby produkcja, ale Pocztex niestety, jak to Pocztex, dał ciała i w piątek mi nie doszło, nie wiem, zawiesiło się w Lublinie, paczka się zawiesiła w Lublinie i dopiero wczoraj trafiła do Radzynia, a wczoraj już nie wydawali. Bo to tak leci z Lublina do Radzynia, z Radzynia do Parczewa. O, taka jest kolejność. Mniejsza o to. W każdym razie spodziewajmy się oleju ode mnie. Będę chciał go sprzedawać na rynku lokalnym. Może i przez internet, taki jest na razie plan, ale zobaczymy. Na razie to jest wszystko w takiej fazie raczkującej. Chodziło to za mną 2 lata, ale może o tym kiedyś jeszcze wspomnę. A odnośnie etykiety to jeszcze raz. A odnośnie etykiety to tutaj w Gimpie sobie coś podziałałem. Domka mi wysłała takie elementy. To jest mój rzepak. A w międzyczasie przygotowała coś takiego. I to jeszcze nie jest docelowa etykieta, to na razie sobie tak próbujemy, ale myślę, że to będzie szło w tym kierunku. W tym kierunku bardziej mi się podoba. Domka jest zdolniejszym grafikiem ode mnie. Dobry wieczór, witam Was w deszczowy poniedziałek. W piątek skończyłem siać. Wieczorem późnym. W sobotę tam trochę działaliśmy z tunelem, bo robię Domce tunel. To jakiś film na ten temat powstanie. W zasadzie w sobotę to tam za bardzo nie było robione, tylko też musiałem trochę pomyśleć, jak to ugryźć, bo jest tam pewna zagadka, ale już sobie rozplanowałem to, nie mogłem tego rozgryźć. Owies został tutaj w siewniku. Jest wjechane pod dach. Myślę, że nic nie powinno się wydarzyć. I tak to wygląda. A ja teraz lecę. Tylko muszę poodczepiać tutaj wszystko. Samym ciągnikiem do Michałka. I działamy roboty u niego dzisiaj. O.
Jeszcze zapach po fermentu się unosi. Dobra, to będzie bardzo prosta sprawa. O, nowa śruba rzymska. Jednak zamontowałem i udało się, żeby tutaj nic nie przerabiać. Najwyżej... O kurde. No co jest, maleńka? Nie bądź taka. Nie bądź taka. O. Cyk. O. Bo oto jest w takim właśnie miejscu, że akurat jest teraz tak rozkręcona, że daje radę. Ale w niektórych pozycjach może być ciężko. Ale mniejsza o to. Tak, kabel do świateł. Ciach. Hydraulika. Dobry. No pies, tak. Czego się spodziewałeś? Kota? <laughs> Pies zbój. A, to tutaj do ładowania. I stanę na trawce. I co, będziesz smarował?
No trzeba.
Smaruj, smaruj, ty lepiej smarujesz.
Trzymaj, trzymaj, ty lepiej trzymasz.
Ja ci rękę podaję, ale dobra. Komisyjnie uznajemy, że się przywitaliśmy.
Nie odtrącam sobie ręki. Dobra.
Po dwie pompki starczy. Ja go kurwa muszę rozebrać jeszcze i będę miał trochę czasu.
A tam na górze?
Na górze to od wewnątrz. Od strony maski. Słuchaj, powiem ci historię z dzisiaj.
No.
Wsiadamy do busa. To już wsiadam do busa w Jasionce, żeby jechać. Ale pies nie chciał.
A dlaczego?
Patrzę, kurde, no pogonił za kimś. Myślę, kot czy co? Domka mówi, ty zająca złapał. Złapał go kurwa za nogę. Tamten piszczy. Zając oczywiście.
No.
Ten go nie chce puścić. Ja mówię, o kurde, będziemy jedli pasztet z zająca. No ale zając się zaczął wyrywać, wyrywać. W końcu się wyrwał. Pies go pogonił. Nie było go z 5 minut. <laughs> Ale nie przyniósł zająca.
Mi kiedyś kot przyciągnął zająca.
No to ojciec też mówił.
Ale nie wiem, czy go złapał na śnie? Czy jak? A, tu też.
Tutaj jak podniosę. Ojciec mówił, że miał kotkę kiedyś, co zające łapała. Też, że przynosiła. Kot to trochę inaczej, wiesz, kot się zaczai i upoluje, a pies to inaczej. Wszystko. Po dwie pompki, naprawdę nie trzeba tam więcej. O!
Słomiasty towar. Aby się trochę przekopać przez niego, bo to ostatnie wywalanie. O, czaki, tam bażant chodzi, zobacz, kurwa, na górce.
Bażant ma przewagę. Bo bażant w górę może polecieć. Kurde, coś się nie chce nabrać. Za bardzo słomiasty na łyżkę.
Bo to ostatni ten, tych małych
Ty, bo jak ci na łeb wrzucę czaki, to będziesz śmierdzący.
kolegów, kurwa.
Może dalej stań. Do przodu kawałek podjedź.
Co?
Mówię, żebyś do przodu kawałek podjechał. O! <laughs> Teraz poszło. To odjedź, albo dobra, ja go wrzucę. Ach, kurde, no nie rzucaj w błoto nakrętek, co ty nienormalny. Ech, Michał, co ty odpierdalasz? Co, psisko? Wrzucę cię, chodź, chodź. No, wskakuj. O. Żebyś po błocie nie musiał chodzić. Widzisz, jaki pancio dobry. Sam wdepnąłem, a ciebie uchroniłem.
Mam dziurę na przewodzie, muszę złączkę wstawić.
Kawałek rozrzutnika jest.
No.
Posuw hydrauliczny.
Działkowych w Nowym Sączu odwiedził nasz reporter.
Czy nie?
Tak, tylko że ma własną hydraulikę.
Aha.
To jest sterowniczy.
A, taki sprytny.
Zajebisty sprzęt. Jak ma za ciężko, to mu zmniejszasz posuw, żeby nie stanęły tam
No tak, jasne, tylko widzę, że te dwa przewody są od pewnie podnoszenia klapy, no.
klapy.
Ładnie kładzie. Równo.
Tak?
Równo, ładnie kładzie. Ty nie poorany,
Posiony, myją synek.
Ktoś tu tak ładnie poorał, a to
Kun master tak ładnie porał.
jeździł, a ty bruzdy na środku obrotówką zrobił.
Śrubę mi ścięło, z Maćkiem gadałem, nie widziałem, kurwa mać, tam się obróciłem w tył.
Ta. Zaraz na Maćka zrzucaj.
On cwaniak, bo sobie słuchawkę kupił teraz.
No widzisz. A ja przez telefon nie lubię gadać.
No ja też nie bardzo.
Nienawidzę wręcz. Jak muszę, to już gadam, ale...
Właśnie ja też, jak mam coś robić, to albo robię, albo gadam.
Kurwa, zasrany traktor.
Weźmiemy spraya i będziemy malować.
Ta spraja, kurwa, czego się rwiesz? O tak, o tak? No dobrze, to... Masz u mnie plusa, jeszcze dwa i wpierdol.
No co ja tak kurwa wstaję właśnie czasami.
Następuje zwolnienie blokady. Żebym w mordę nie dostał. Zimno dzisiaj, ja trochę nieubrany jestem. Już przemarzłem. Gówno to i w lipcu zmarznie. <laughs> Ale by mnie trafiło.
Że robię <laughs> za fotografa do ekoschematów. Tutaj będzie ostropest plamisty, a tutaj facelia z chabrem. Jak wiemy, trzeba dać dobrze pod takie uprawy, bo one są bardzo wymagające. Może i są wymagające, ale za to plon słaby. Dlatego warto to uprawiać. Ja jestem tego zdania. Przejedzie raz w koło, wsiadam do środka, nie będę tutaj marzł. Taka pogoda jest ostra, że normalnie człowiek marznie. Pies za mną jest. Tak, tylko chciałem pokazać z zewnątrz, no bo cały czas vlogi nagrywam. Ja sam osobiście dzisiaj to akurat na pomocy jestem, na robocie. Pomagając, to sobie mogę wyjść. Bo ogólnie to sprężam się, żeby się powyrabiać i nawet mi w tym roku idzie, tylko <laughs> z azotem trochę późno. Wjechałem teraz na zboża, będę musiał wjechać może jutro. Tak zobaczymy, jak to wyjdzie z czasem, ale bym chciał chociaż jutro posiać nawóz na pszenicę, na pszenżyto. Chociaż pierwszą dawkę. No tak, no ja co, dwie dawki bym dał teraz? Jasne, że na pierwszą dawkę. Mam jedno pole, co antkiem by trzeba było rozsiewać nawóz. Bo tamto jak wejdę, to aż się zapadam butami. Taki rok się trafił mokry wyjątkowo. Jeden pan mówił, że 20 lat mu woda pod stodołę nie podchodziła, to w tym roku jest. No zrób zrywa, zrób zrywa, popisz się coś fajnego, zrób tutaj bączek. Dawaj, Michałek. Co pogromco zająców. <laughs> Ale to bohater jest normalnie. Zająca prawie upolował dzisiaj. Ja się nie spodziewałem tego. On zawsze ganiał zające, no bo wypuszczałem go na polu. Ale nigdy nie dogonił, ale tutaj na podwórku, no to zając nie bardzo miał szansę uciec. No na otwartym już mu odszedł, jak się wyrwał.
Ale tutaj przy siatce to go chapnął i za nogę, kurczę, trzyma, a zając piszczy. <laughs> Ja nie wiem, co robić, też w szoku byłem. Zając próbuje się wyrwać i jakoś go puścił. Ale chciał go dogonić i pogonił za zającem, kurczę, nie było psa. Chwilę. Ale wrócił bez zająca, chyba że sam go zjadł. <laughs> Się nie podzielił. No śmieszna akcja była, śmieszna z tym. Czaki, chodź! Chodź, chodź! Chodź tu. O, już folia się trafiła, słychać. Tam jak nakładałem, to folia była jeszcze z pryzmy, z sianokiszonki, już tłucze w wałkach. A pierdolę, jak zimno. No jak żeby inaczej, pies musi być na pierwszym planie. <laughs> Ma parcie na szkło, ma parcie. Chodź. Oj, nie bądź taki dokładny, to nie ostatni rozrzutnik. Chodź, pies. Hop. Dobra, wyciągnę go. Potrzymaj, bo pierdoła nie...
Pies arystokrata! Co będzie sam skakiwał? Wnieś mnie, panciu. Ty kurwa zadowolony?
Ale tu masz fajnie ciepło. Przyznaj się, masz kalesony?
Nie.
To ty gorący chłopak jesteś.
A ja mam bluzę i kurtkę tylko.
Ja też, tylko że ja mam cienką kurtkę, ty masz taką trochę zimówkę.
Nic, ja ten, postawimy ją tak z kosem, ja tą trawę wywalę na dwór, będzie dobrze. Wow.
Teraz nie spadnie, albo aby powoli jechać.
A tak to czym ją normalnie?
Co?
Jak ją przetransportowujesz?
Gdzie?
No stąd, jak zabierasz normalnie?
No i ostatnio student 4 belki mi przywiózł.
Aha.
Jedna się okazała na tyle lekka, że jakoś tam ją spod stodoły wsadziłem do tego. A dwie to musiałem ubrać najpierw trochę z góry na łyżkę, ze 4 łyżki. I potem widłami obrałem pod spód i pasem jeszcze tak ten, żeby mi się nie przechyliło.
Aha.
I do obory.
I w czym problem?
O!
I w czym?
Bo ona ma start!
No to co, postawić ją?
Kurwa mać. A jak, wjedziesz tak daleko?
No tak daleko to nie wjadę. Ale postawię. Ej, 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 jeszcze narobiłem biedy. Chciałem dobrze, a wyszło jak zwykle. Teraz trzeba naprawić błędy. Dobra, może pies wsiądzie. Chodź! Chodź, wskakuj! No hop! Do mnie! No. Jeszcze byś się do New Hollanda tak nauczył wskakiwać. Muszę krawędzie widzieć. Dobra, widzę, widzę. Dobrze jest, chłopak, poradzę sobie. Ja nie z pierwszej łapanki. Teraz jeszcze ci ją wepchnę kawałek. Nie było, że wujek Bamber zły. Ja bym był zły. Masz, patrz. Już? Dobra. Proszę bardzo.
Jak? Nie, zostań, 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 Czaki. Jak może być?
Kurwa.
No widzisz.
Jakbyś to robił całe życie.
A pierwszy raz to robiłem. A jaką ty masz fajną maczetę.
Kurwa.
Ty z Krakowa?
Kurwa, jak? Kupiłem co na wycieczce.
Widzisz, pojeździliśmy dzisiaj traktorem. To ile jeszcze rozrzutników dzisiaj?
Co?
Ile jeszcze rozrzutników dzisiaj?
No ten kawałek pasowałoby zrobić. To jeszcze ze dwa.
No.
Zaraz leć. Tylko im